Emocje, <laughs> emocje, emocje, w piątek już wyjeżdżam. No przede wszystkim trzeba zakupić wszelką odzież żeglarską specjalistyczną, bo to już nie ma co tutaj na Mazurach, to jeszcze tyle, co można było sobie pozwolić na jakieś dresy i tak dalej, ale tutaj już musi być specjalistyczna odzież przede wszystkim. Trzeba nauczyć się wszystkich pojęć, sterburta, tak dalej, tak dalej. To też trzeba wszystko pochłonąć, bo z tego będziemy mieli normalnie sprawdzian.
Rzeczywiście jedyny z Wielkopolski i jako jeden z pięciu uczestników rejsu Fryderykiem Chopinem, który jest przez fundację, koszt tego rejsu jest pokrywany przez fundację, wypłynie na morza całego świata i będzie przez 2 miesiące zdawał na relacje z tego rejsu. Jest to ogromne wyróżnienie dla Arka osobiście i dla naszej szkoły również.
Na pewno jest bardzo dojrzały jak na swój wiek. Sprawia wrażenie takiego aż no nie na swój wiek po prostu. Jest taki aż za dorosły nawet momentami, jest bardzo przedsiębiorczy na pewno człowiek i bardzo miły, uczynny kolega naprawdę.
A także wczoraj z 8 godzin skanowałem książki, <laughs> ponieważ mamy zalecenia, aby zabrać książki skanowane, bo to są ciężary mimo wszystko. Nie? Lektury, pan Tadeusz też będzie, <laughs> tak więc normalnie nauka, normalnie muszę zrealizować podstawę programową, która obowiązuje mnie tutaj w szkole.
Będziemy ciekawi, jak tam mu idzie, co mu, jak tam żyje, jakie historie, przygody go spotykają. Naprawdę to będziemy z ciekawością go tam obserwowali, śledzili, jeżeli będzie taka możliwość oczywiście.
Spakowany jeszcze nie jestem w ogóle. W mieszkaniu mam kompletny bałagan, w każdym miejscu stoją pokupione już rzeczy, czekają na mnie, aby to wszystko spakować. Cały czas się głowię nad tym, jak ja to zmieszczę wszystko, bo też jest ograniczenie co do wagi. Same kalosze czy kurtka żeglarska, która ona sama waży w sobie z 5 kg, plus spodnie, a tu 23 kg tylko, plus bagaż podręczny 13. To jest bardzo mało wbrew pozorom. Wszystko mam przygotowane już na półkach, a jutro już zacznę takie konkretne pakowanie, jeszcze szczepienie załatwię i wypływamy.
Duma nas rozpiera oczywiście, a jeszcze bardziej jak już wróci i nam to wszystko tutaj opowie, zrelacjonuje. Myślę, że wtedy też Państwa zaprosimy, żebyście posłuchali.